Siema, ja jestem Ewa, a to są moje
No.
Właśnie.
podcastowe lafiryndy. Asuka Kamila.
Hej.
I Emilia Jańska.
Hejka.
Witam was serdecznie w drugim odcinku.
Ale ogląda, ale zrobiliśmy, panowie.
Ale, ale jest, jest grubo, jest grubo.
Pięciu c*** oglądających no jest niesamowite. Naprawdę, świetnie, świetnie to wymyśliliśmy.
Dziewczynom na ich...
Na dzisiejszym podcaście zaczniemy od obejrzenia kilku shotów z reakcjami różnych streamerów i streamerek.
Tuszola możemy tam wysłać. On też kiedyś, kurwa, był.
Poproszę shot numer jeden.
E, nie lubią, no tak, nie lubią mojej
O, Nitro, Nitro jest, dobra.
O, ja witam.
O proszę!
Jest Nitruś na dole.
Dzień dobry. Dzień dobry.
pewności siebie ludzie. W ogóle e, mam wrażenie, że mężczyźni najczęściej by chcieli kobietę, która po pierwsze jest nieświadoma swojego wyglądu, e, która jest taką szarą myszką. No ja taką kobietą nie jestem i ja nie udaję tej swojej pewności siebie, tylko zawsze taka byłam, taka jestem.
Ona jest świadoma,
I ludzie nie...
Chyba bomba leci.
Tylko, że to, o Jezu, a to, o, o, jak się nauczę mówić, to powiem. Dobra, wracam. Czy ty, Emilia, uważasz, że wyglądasz dobrze?
Tak.
<laughs> Ja dole! Dobra! Ona, po- zobaczcie, jak patrzy na koleżanki, szuka wsparcia, nie? Z psychologicznego punktu widzenia leci ostro w kur... Chuja!
Pytanie.
Co za debil?
Ej, kurwa, hamuj się trochę, no!
Proste pytanie, prosta odpowiedź. No tak, uważam, no.
No.
To, że...
Ale się, kur, się kurde prosiak wypowiedział. No nie?
No właśnie, to, że nikt tego sobie nie uważa ze
Czemu prosiak, kurwa?
No właśnie.
Nie, no teraz, teraz to przesadziła.
z oczywistych powodów, no to ja
No. Nitrasku, czy ty uważasz, że ty wyglądasz dobrze? Ale tak szczerze, chłopie.
Tak!
No tak!
No, no oczywiście, że tak.
Zaśmiała się z tego. Oczywiście, młody chłopak.
Oczywiście, że tak. No właśnie.
Ja nie wiem, Czy żebyśmy to oglądali, bo one nas zjedzą, kurwa, szczerze.
Szkoda, że nie mamy kamerek, bo może też szuka wsparcia.
Nie, no nie wygląda źle.
No bez przesady, no jeżeli mówimy
O, o, Honej mnie ten.
No.
o takich, no jakby w standardach, wyobrażeniach, tak jak on tutaj e, powiedział, jak według niego kobieta e, no, powinna wyglądać dobrze i stwierdził, że Emilka dobrze nie wygląda, no to tutaj patrząc na niego, no to to jest
Tak, dokładnie.
Ale żadnych standardów nie ten.
no, e, o kilka leveli co najmniej niżej, nie?
No ja na przykład nie mam problemu z tym, jeśli się nie podobam i się z tą osobą nie kłócę o to.
O tej grubej
Yy, I piękno i ogólnie atrakcyjność to jest pojęcie względne. Dla nie,
Tak,
To jest prawda, to jest prawda.
Ale on nie powiedział, że ej, słuchaj, Emilka...
To jest okej, tak, to dla mnie też okej.
No.
Nie no, nie no, panowie, panowie, tutaj tu, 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 tu debata musi być.
Nie jest moim
Poczekaj, niech skończył się wypowiadać na twój temat.
No ale pod jakim względem? No trochę tak jest, że komuś się coś podoba, a komuś się ktoś nie podoba.
No, no. No tak, a poza tym co, no one, za- p- co one tam mówiły, że ty powiedziałeś, czy ona się sobie podoba?
No, no nie, no bo,
No ja nie słyszałem, co ona
Zapytał- się, czy uważa, że wygląda dobrze.
nie, bo ona stwierdziła, nie, ona stwierdziła, ona tak, no bo ona stwierdziła, że ona jest pewna siebie i tak dalej i że kobiety takie wyzwolone i zajebiste muszą znać swoją wartość.
Ale ona to stwierdziła właśnie.
Ja jej zadałem proste pytanie, czy uważa, czy wygląda dobrze. A, a suka Kamila, która kurwa cztery I Q, y, stwierdziła, że ja ją skategoryzowałem i jakieś standardy k***a piękna narzuciłem.
Nie dodawaj jej.
No i ja jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że Asuka Kamila krytykuje Nitra, tak, za to, że on powiedzmy zapytał, tak, za to, że zapytał o tego prosiaka, czy wygląda, że, że wygląda dobrze, a sama od razu na Nitra wjechała i zaczęła go wyzywać.
To jest body shaming. Tak, tak. No.
Więc ona te, potępia zachowanie, którym sama, które sama uskutecznia, nie?
Tak. Ej, dobrze, że mamy psychologa.
Brawo dla Japczana,
Brawo dla
Brawo dla Japczana, brawo, brawo.
Ale to poza, pozamiatał.
Według mnie nie jest zbyt ładna. tylko po...
Ale nie, on mi po prostu zadał pytanie, no ja na nie
No.
O!
odpowiedziałam.
Wow!
Ona zrozumiała!
Gruba Mądrzejsza!
Gruba zrozumiała!
Ona zrozumiała, gdzie ona zawsze nigdy nic nie rozumiała, to teraz ona skumała.
Ale to było pytanie retoryczne, k***a, które miało sugerować, że wyglądasz ch**o.
Tak, oczy- oczywiste- oczywiście, że No oczywiście, że tak, więc jeżeli powiedziała na przykład y, osoba, którą uważam za jakkolwiek, która może się wypowiedzieć na temat wyglądu, no to spoko, to
Czemu ona maluje paznokcie?
Aha.
Kamila, co to?
Co, maluję
Co jest, kurwa?
Trzeba zawołać jakiegoś przystojniaka, żeby to powiedział.
Ta czarna będzie z nami siedziała.
Japczan, Japczan, powiedz, powiedz. Japczan, ty tu jesteś najprzystojniejszy, powiedz.
Co mam powiedzieć?
No, oceń jej wygląd, no bo tylko ładni mogą mówić.
Której?
E, o tej, no.
No słuchaj, koleżanko. Ja też miałem kiedyś problemy z nadwagą. <laughs> Wyszłem z tego, tobie też polecam, pozdro.
Wyszedłem, wyszedłem, kurwa,
No, no to spoko.
Nie no, wyszłem.
jak ale...
Ona ma taki szeroki łeb, że mi się ledwo w monitorze mieści.
Wyszłem, poszłem.
To... Kamila, co to?
Co, maluję sobie paznokcie?
Ona paznokcie maluje, słuchajcie.
Maluję sobie paznokcie, bo nie miałam czasu, bo ja mam teraz budowę w domu i ja muszę mieć w ogóle krótkie paznokcie i cały czas są poroz... dlatego no sorry, ale, ale to jest babski podcast, dlatego uważam, że można tu malować paznokcie.
Zrób se hybrydy, zrób se hybrydy po prostu.
Ale mam do ciebie pytanie, Hani, miodowniczko kochana.
No.
Czy ty uważasz, że wyglądasz dobrze?
No.
A jajca są
Że wyglądasz dobrze?
No tak! Uważam, że wygląda zajebiście.
Ale to jest fajne, że ona maluje paznokcie i ma taki luz w tym, bo ona to tak
Ja w ogóle uważam, że-
Tak, wyjebane lepszo,
wiesz. To jest luz, tak, no, maluje paznokcie,
Tak.
Ameryka.
Ona ma ten hejt cały, no.
Tak, to jest dobre.
Jest dystans.
Nieźle.
Każdy powinien mieć o sobie
fajne.
Kurwa, ten jest najmądrzejszy z tego
dobre zdanie.
No.
towarzystwa.
Tak.
Nieważne jak wygląda.
Pierdalaj już.
Chyba nadal ja będę.
Stopki, też uprawiają masturbację, chodzą do, do domin.
To giga hetero są.
Bardzo mnie to właśnie interesuje, co ich w tym kręci i po prostu spotykam w tej właśnie swojej pracy się czasem z takimi e, dziwnymi...
Tak, ziomek jest giga hetero. No ale raz na jakiś czas zakłada rajstopy i się wali w dupę.
No tak jest, no w ogóle dużo heterofacetów.
Znam takiego jednego akurat z rajstopy zakłada.
No tak jest, ale słuchajcie, co ona, jak ona to skwitowała w ogóle, ta suka.
Ale raz na jakiś czas zakłada rajstopy i się wali w dupę.
Słuchaj, co ona powiedziała.
No tak jest, no w ogóle dużo heterofacetów uprawia...
Wy tak macie?
Dużo też
Że co, że jestem hetero i się z kumplem w dupę?
Nie wiem, no ja znam jedną taką To Paramaxil, nie? Ale on, no nie, on nie wygląda hetero do końca.
No ale to jest bi, to musi być bi, żeby tak robić.
No ale on nie jest, on nie jest, nie jest, nie jest.
No.
No.
heterofacetów lubi na przykład mieć w czasie oralnego coś tam wkładanego. Ja nie mówię tego z własnego doświadczenia, bo akurat nie natrafiłam na faceta, który takie rzeczy lubi, ale nieraz słyszałam o tym.
Dobra, czy, przerwij na chwilę.
Jest to gejowe?
Czy ktoś tutaj lubi takie?
No właśnie.
Ale to nie jest, to jest w ogóle męskie, nie? Że se palca w dupę wsadzi czasami.
Ale kobiecie, nie sobie.
A, Okay.
A, dobra, p***ało mi się trochę.
Moich koleżanek, że mają takich partnerów i też czasem gdzieś tam na imprezie zdarzyło się, że jakiś znajomy hetero, który jest w związku z kobietą, opowiadał o tym, że, że masturbacja faceta to jest coś zajebistego. No i nie wiem, ja się tutaj...
Że co? Że masturbacja co?
Tym, że,
że, że on normalnie się wali.
Faceta to jest coś zajebistego. No i nie wiem, brzydzi y, właśnie to, żeby...
Tak,
No nie, no chyba, że bardzo by chciał, ja bym go bardzo...
Chyba, że kupi suba albo dwie dychy dopłaci dolców, no. No i taka to jest rozmowa z nimi.
czterdzieści złotych jak zapłaci, to jestem w stanie.
I, I przez rękawiczkę. No dobra, może jakbym go naprawdę bardzo kochała, to nawet bez rękawiczki, nie? <laughs> No bo wiecie, jak jest miłość prawdziwa, no to tak naprawdę zrobisz wszystko, a przecież to tylko palec w dupie. <laughs> Ale nie było.
Jak ona się mądrze śmieje.
Się ucieszyła, gdyby facet poprosił, nie? A wy?
Słucham?
No, to jest fajne na przykład.
Tak?
No.
A, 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 robiłaś, a robiłaś to?
Nitro podobno mistrzostwo jest na czacie u ciebie.
Spotkałam Jakiś w ogóle
Jest, jest, jest. Mamy, jak będziemy mieli pytania, to zapytamy.
Niestety, ale według mnie jako taki sam zamysł, no to to jest, wiem, no.
Może co powie o stąpie, bo widziałem, że razem jęgę układali.
Nic złego, zawsze jakieś urozmaicenie.
Serio, jest takie wideo.
okej.
Czy sprawała jakąś męską dupkę?
Tak, tak, jak najbardziej. Ogólnie moimi paznokciami mogło być ciężko, chociaż teraz Ale takie, wiecie, takie
no fajnie tam pod paznokciami.
Wyczyściłaby.
Fajne,
Mają dobrze.
Fuck, marry, kill z dupek na podcaście. Yy, Honey Mary. O, jaki wstyd.
Czeka na pierścionek ona.
Gruba kill.
A czemu, a czemu patrzą na czarną? Czemu patrzą na czarną? Czemu patrzą na czarną? Przecież one wszystkie są chude, kurwa. Według nich. Ale jedna...
Tą rudą to tak jak ona by tak stała ode mnie z metr, to mógłbym jej tak k***wa takie, takiego alanika.
Nika bym jej mógł, kurwa, to jest pojebany ty jest, kurwa. Pół.
Pół!
Robić?
Alanika,
pół.
Że się sp... na mnie, czy co?
Chyba tak.
No chyba tak.
Aha. Znaczy nie, ogólnie, szczerze,
Ja
Ale błyskotliwa.
ja wiem, że ja się jemu podobam.
Mówisz?
A mi się wydaje, Nitro, że, żeby cię było stać na to.
Ja no wiem. Ja to, ja to od dawna czuję po e, jakimś tam takim
Myślę, że na pewno
No.
vibe'ie, który no, uważam, że się podobam e, Nitraskowi, także...
Nitroskowi.
O!
Kurwa, buja!
Że...
Buja buja!
Ja cofam.
Słuchajcie, słuchajcie.
Ja cofam, bo nie wiadomo, powiedziała.
Ja bym miał za darmo.
A ja nie wiem, co on ma do mojej wagi, bo myślę, że moje B M
Ej, bez kitu.
I to, że mówią e, na ciebie gruba w ogóle jest... E,
A ja
No dobra, to teraz ja proponuję, żebyśmy wszyscy zrobili te fuck, marry, kill. No wy, Nitro zrobiłeś, ma, Next też.
Ja też zrobiłem.
No to dawaj, Mario Włodar, ja.
Ale ja bym powiedział tak samo jak szczerze, jak Seba bym powiedział, dokładnie tak samo.
Czyli, że gruba fuck, y, Honey Mary, a suka kill.
Tak.
Okej.
Ja się pod tym podpisuję. Ja za Sebkiem murem.
No ale dobra, ale no to, ale dobra, to, to gruba k***a, będzie cieknąć, jak już wiesz, jak będziesz trzeci. A tamta jest świeża. Tylko będzie miała plamę na czole po mnie.
siedemdziesiąt wzrostu i obecnie ważę tak mniej więcej sześćdziesiąt dwa kilo.
O kurwa, o kurwa.
Ja pierd... To heavyweight, to ona w U F C by się dalała.
Czyli tak powiedziałeś.
No.
Dobrze, proszę was, żebyście wygooglowali sześćdziesiąt dwa kilo w U F C, jaka to jest waga dla kobiet.
B M I jest, jak jest ta norma, to jest tak poniżej. Plus mam jeszcze cycki, które ważą półtorej kilo.
Poniżej normy?
To, to jest czołg średni.
Więc Osobą, która się może wypowiadać na temat wagi, no sorry.
Nie, poczekaj, ona powiedziała, że ile ma wzrostu, ile waży i że to jest poniżej średniej?
Jakbym, to...
<laughs> No.
Odpowiedniego wzrostu? Nie, ile powiedziała? Weź to cofnij, sprawdzimy to.
Kilo, sześćdziesiąt jeden różnie. I obecnie ważę tak mniej więcej.
Ciebie gruba w ogóle jest.
Teraz powiem wzrost.
A ja mam metr siedemdziesiąt wzrostu.
Metr siedemdziesiąt i waży sześćdziesiąt dwa kilo.
Uwaga, wikłacza chyba jest.
Tak, no.
obecnie ważę tak mniej więcej sześćdziesiąt dwa kilo, sześćdziesiąt jeden różnie.
<laughs>
Więc moje B M I jest, jak jest ta norma, to jest tak poniżej. Plus mam jeszcze cycki, które ważą półtorej kilo. Więc Nitro jest ostatnią osobą, która się może wypowiadać na temat...
Dobra, ale jak to jest, że one mogą mówić, gruby, że ktoś jest frajerem, jak
A ja nie mogę, ja nie mogę.
Tak, no tak.
zarabia poniżej dwudziestu tysięcy
Nie, no,
no właśnie, no właśnie.
miesięcznie, że to karygodne, frajer, a tu nie można powiedzieć.
No. No.
No, to, to, to,
No właśnie, no właśnie, dobrze,
ja ci mogę powiedzieć, dlaczego tak jest.
czy co?
Psycholog
To jest tak dlatego, że one się wystawiają pod to, żebyśmy mogły je zbe- mogli je zbesztać z gównem, po to, żeby to oglądać, bo jak one by mówiły mądre rzeczy, to byśmy tego nie oglądali.
Ale one nie byłyby w stanie mówić mądrych rzeczy, jakby poza Honej myślę, że tam jest, tam jest ciężko, nie?
Nie ma się oszukiwać. Wow!
Jakby, jakby mi to powiedziała jakaś szczupła osoba, no to okej, jesteś zjebana, ale...
No. Mhm.
Aha, okej.
Ale to jest okej.
Okej, jest jak ja powiedziała szczupła, to jesteś zjebana.
Ty nitro, ty nitro ile ważysz?
siedemdziesiąt osiem kilo.
Pierdolę, to przecież kurwa suchelec przecież.
No.
Czy ponad połowy nawet facetów. No i to też Milka do tego dąży.
No tak.
Ona taka chce być, chce być bardzo
No, no tak. Curvy, no.
Sprytna wymówka.
Chcę być kur...
Tak.
To jest jej marzenie,
Japczan też chce być kurwi.
Tak.
Ale w takim, wiecie...
Mario!
Mario! Mario! Mario!
Mario, teraz o tobie, o tobie. Skup się. Skup się.
Spokojnie, Mario!
Proszę cię, dziadek.
Obronimy cię.
Ale zobacz, jaka fajna stop klatka na tym, co na dole się twarz nieskalana inteligencją, kurwa, no dalej, co powiesz, weźmy.
No.
Ty, ale w ogóle to z obrzydzeniem patrzy na Maria.
Cio, cio, daj
I jak ktoś chce, okej, ale ja nie wyobrażam sobie, żeby mój mężczyzna skazywał mnie na życie z dzieckiem w takim mieszkaniu, bo po prostu ja mam wrażenie, że on wtedy nie uważa, że ja jestem warta więcej.
Ale
Ja
Co?
Ja, jakby co, tylko, tylko chcę tu zaznaczyć, że rozmowa jest o tym, że mieszkanie z dzieckiem i z partnerem czy z partnerką w osiemdziesięciu metrach, w trzech pokojach i tak dalej.
W osiemdziesięciu? Ona
osiemdziesięciu metrach?
Tak, że osiemdziesiąt metrów to jest za mało, że ona ma takie mieszkanie, ale ona musi mieć przynajmniej trzysta metrów, żeby rodzinę założyć.
Łukasz Tuszyński, słyszysz to?
Słyszę.
Ja pierdolę.
Jak to skomentujesz?
Idę po młotek.
Kurwa, na czterdziestu metrach, kurwa, mieszkają z dzieciakami, normalne życie, kurwa, normalne rodziny, normalne ludzie.
Tak. Oj, widzowie, po dwa koła trzeba lecieć, bo to jest lipa.
Jak dziewięćdziesiąt
Musimy mieć więcej subskrypcji niż Bedis, kurwa.
Dokładnie, jedziemy!
Jedziemy, kurwa!
Dziecka, czasami nawet dla dwójki w jednym pokoju, jak są młodzi, a rodzice to śpią w ogóle i żyją w salonie, kurwa.
Tak?
Skąd tacy ludzie się biorą do chuja?
No co
Ja reportuję, reportuję ten kanał za szerzenie nienawiści, kurwa.
No i ty- No i ty, Emilka, ty serio tak uważasz? Da dalej podtrzymujesz to, co powiedziałaś?
No podtrzymuję.
Nie no, kurwa.
Dobra, Posłuchajmy, co powie.
Ja pier...
W czym jest problem jakby do tej mojej wypowiedzi? Tak. Mario, ja ci nie każę być moim facetem i nie każę ci kupować.
Całe szczęście.
Ona to powiedziała!
Ja dole.
No na serio to a co ty myślałeś, że ja cię oszukuję?
Nie, nie ma szans.
Nie mam szans.
No i masz p***ane, Mario, już, już nie p***asz jej.
Ty, ale ja nie wiem, skąd ona w ogóle pomyślała, że Mario się k***ami interesuje.
Dziwne, dziwne.
Nie, Maria? Dziwne, przecież ty w ogóle nigdy nie miałeś takich tych.
Dobra, ja sobie obejrzę solo ten podcast.
Nie, Maria, zostań, zostań!
Takich
Jaki jest związek pomiędzy tym, czym ja się zajmuję jako osoba dorosła, a pomiędzy tym, czy ja chcę mieć dzieci? Tak, chcę mieć dzieci, będę miała dzieci i w ogóle nie widzę żadnego związku, dlaczego miałabym nie mieć dzieci. E, Dla...
No to jesteś p***ną egoistką, bo się kur... Ona nie klei bryły w ogóle. Chłop, kiełbachę na filmikach, przyjmuje na japę i ona mówi, że w ogóle to nie ma znaczenia, czym ona się zajmuje w życiu i tym, że dziecko może być przepierdolone właśnie. Przed chwilą jej koleżanka o tym mówiła, że mogą się z niej śmiać, że jest niska i że będą mówić, że jest Karolem, a ona nie widzi w ogóle zależności. Że... Ja p***ole.
No dobra.
Ona pewnie powie, że no jej dziecko będzie miało super standardy, wielkie
No dobra.
A jeszcze Jej,
mieszkanie i samochód. Ale ile byś nie miała, to i tak dojazd jej
Ja też wam powiem, ja też wam powiem jedną rzecz, że nieważne, czy ona nawet by była multimiliarderką, to też się liczy, skąd są te pieniądze i kim jesteś.
mówiła?
Ona za to, czym się zajmuje, ona nie ma wjazdu do pewnych grup społecznych i do pewnych, do pewnych elit narodu, do których ona za chwilę się powoła, że jej dziecko będzie w prywatnej szkole, gdzie będzie Zajebiście.
No tak, no tak.
No ta.
Będzie, kurwa.
I przyjdzie ci kurwa ojciec.
chuja będzie, no.
Co ty myślisz, że ona będzie z Solożem?
I powie tak.
Że ona będzie kurwa na Koźminie z Solożem kurwa studiować?
Podajmy- Podajmy prosty przykład. y, Mia Khalifa, Sasha Grey. Obie kurwa odeszły z branży porno. Y, Jak kogoś spotyka, to y, z, z czym je kojarzą?
Tak.
Że są k***ami. A to, że teraz postanowiły zmienić życie, to kurwa, no, to, to chuja to kogo interesuje.
I one jeszcze zawsze były tak chuj penetrowane.
Była
No to ja powiem tak, że oglądając tutaj tego streamera, y, bo ja go nie znam, y, jak on y, się nazywa, to jest Mario, tak?
No, w porządku.
Mhm.
O, jeszcze wie jak się nazywa.
Mario. Tak.
Nie wiem jak się nazywa, to jest ten Mario, tak?
Mario, tak?
Tak,
E, To mi by było wstyd mieć takiego ojca.
Mario.
To, co ja właśnie teraz zoba- zobaczyłam, jak
O. O,
Ja pierdolę, nie.
I co na to, co na to Porzuckowa?
nie, nie.
Ma, masz przejebane.
Dobra, czekajcie, zobaczymy.
Ja, ja jebie za Maria.
Jański, jakiś k***a, zapijaczony cham siedzi.
Zapijaczony
Pijaczony ham.
Ja pierdolę!
Pijany,
Ja pierdolę.
Chyba mnie pomyliła z tobą, chyba mnie pomyliła z tobą.
Ale jakie to Ale jakie to jest tępe nazwisko, nie ma co powiedzieć zupełnie. Nic nie ma do powiedzenia,
Więc jesteś zapijaczonym chamem, no.
Nie ma, no.
Dobra, ale ty jesteś
Nie ma
Tak.
pijakiem, kurwa i w ogóle.
To próbuję powiedzieć, że to jakiś Mario?
Nie ma jak obronić swojego zdania, jebana debilka.
To to w ogóle jest i pier... śmieci. Dobra, pójdźmy dalej, bo...
Bana
Zapijaczony
Zabolało cię, ej, zabolało cię, co? Ej, suka, Zabolało cię, boli, co?
Ale cię boli dupa, kurwa.
I machamy rączkami, boli, boli, boli.
I wali przekleństwami e, i
Przekleństwo to złe, ona kurwa cipą się bawi, kurwa i to jest dobre, no co ona doli w ogóle debilka jebana.
Przekleństwa chujowe, ale skakanie po p*** kurwa dla wszystkich już git jest, no to ja nie wiem.
Poza tym ona sama przeklina na tym podcaście.
Pojebały się wartości ludziom naprawdę.
Tak, no przeklina, przeklina, to prawda.
Ja p... jakbym ja miała takiego ojca, to dopiero by się k***a ze mnie e, śmiali w szkole, nie? I puszczali te twoje szoty i, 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 się, i się znęcali.
A Mario przeklina, by the way.
E... No i tyle, no co ja będę mówić? No mówisz do słupa
O, no to zajebiście.
Ja myślę, że jakby Mario miał dzieciaka, który by teraz chodził do szkoły, no to
Giga props, giga props.
Ale zobaczcie, co ona kolejny raz, co ona mówi kolejny raz.
prędzej by pytali, kurwa, czy stary pozdrowi na filmiku, kurwa, nie,
Tak, tak.
No tak, tak, tak.
by się z niego śmiali. Ale Zero argumentu.
Ale zobaczcie, co ona mówi, że ona... Gorsze by było mieć ojca streamera niż matkę d***kę. To jest dla mnie tak pierdolone, no, co kurwa na kamerkach.
Tak, no tak, no tak, no tak, no tak.
I ona mówi, że to jest gorsze.
Ale nie, ona tutaj, Włodar, w ogóle nie wie, co ma powiedzieć, wiesz? Nie wiem.
No nie wie, nie wie, widać po niej od razu, że ona nie, nie, nie klei bryły w ogóle.
No tak, no ale no, ale powiedziała coś takiego, ale powiedziała coś
Jak Mario mówi.
No, ale widzisz, bo ona przygotowa- przygotowywała się do tego, ale tu nie ma żadnego kontrargumentu, no bo Mario, że tak powiem, ją zezłomował i ona tylko powie, no bo ona wymyślała, że on jest pijakiem, kurwa, jeszcze pewnie powie, że
Nie klei, nie klei.
Wielkim chamem siedzę i się pruję.
jest gruby i że jest
<laughs>
No.
gruby, no. I że przeklina.
Śmiali w szkole, nie? I puszczali te twoje e, szoty i, i, i się, i się znęcali.
A widziałeś Stopersa na Hapsa?
E... No i tyle, no co ja będę mówić?
Ja też zrobiłem wtedy, Mario.
W sumie to podobne do jej kontentu.
No mówisz do słupa, słup jak dupa, no ty totalnie k***a, nie czai bazy, e, beton umysłowy.
<laughs> Kurwa.
Aha, jesteś betonem umysłowym, jesteś betonem umysłowym.
Beton umysłowy.
Brawo, brawo, Daniel.
Ja pierdolę.
Brawo, naprawdę, brawo.
To czym ty kurwa jesteś? Jeżeli Mario jest betonem umysłowym, to czym ty jesteś? Jaśnie oświecona przez do wypierdolona, no nie mogę, kurwa.
No, bym musiała kolejny raz się powtarzać, a to jest bez sensu.
No, bez sensu odpowiadać. Nie mam argumentów, więc bez sensu się odpowiadać. Kupujcie z OnlyFansa.
Czasami ci, którzy udają takich świętych, są gorsi od tych, którzy nie udają.
Mhm.
Jak najbardziej, tylko wiesz, jaki jest twój problem, Emilia? Ja, ja ci to powiem. Brzmisz jako osoba, która nigdy w życiu nawet gazety nie przeczytała. I to jest, i to jest podstawowy problem osób w twojej branży, że w
Ej, kurwa, że ja nie oglądałem tego streama, Nitro, jak ty to oglądałeś, kurwa, też niezły banger musiał być.
dziewięćdziesięciu ośmiu procentach to wy kurwa brzmicie wszystkie, jakbyście mieli, miały więcej kutów w dupie niż książek na StatTraku, nie?
Co tutaj mylisz
Ej, nie- ej, hon, Honejówce się przykro zrobiło, a ona taka jest...
się akurat, mój drogi, bo nie wiem, e, czy mam tutaj opowiadać o książkach, jak robimy k***a, podcast o naszej e, branży.
Czytam gazety.
No
Boga gadamy, o książce nie
Ale się gryzła wie...
Czekaj, zaraz ci będzie wymieniała lektury, kurwa.
Potęgę podświadomości przeczytała na pewno, sto procent.
Lalka.
Jak robimy k***a, podcast o naszej e, branży, no to to by chyba dosyć było nudne, ale ogólnie no to jeżeli chcesz wiedzieć takie rzeczy nudne, no to ja na przykład się zawsze bardzo dobrze uczyłam. Miałam e, cztery lata z rzędu
Ile książek przeczytałaś?
Czekaj, jaką miała średnią?
Jaką miała średnią?
Tytuły.
Jaką ona miała średnią?
średnią sześć zero, chyba pięć dziewięć, pięć osiem.
Czekaj, co?
Miałam, e,
Co?
To trzeba mieć szóstkę ze wszystkiego.
dziewięć,
sześć zero.
Ta, dziewięć dziewięć zaraz będzie miała, kurwa, jebana.
Dobra, tylko sze- miała średnią sześć dziewięć z księdzem, to po pierwsze, a po drugie, a po drugie, to dlaczego skoro ty się tak dobrze uczyłaś i ty jesteś taka inteligentna, taka oczytana i taka mądra, to dlaczego wysławiasz się jak przeciętny kurwa żul, który stracił wszystkie swoje kurwa szare komórki trzydzieści lat temu pod monopolowym?
Tak się dobrze uczyła.
Że Emilia brzmisz trochę jak taki zabetonowany cham, jakby miał powiedzieć.
No. No.
No.
pięć dziewięć, pięć osiem, jeżeli już mówimy o cenach, chociaż ja nienawidzę o czymś takim gadać, bo dla mnie to w ogóle nie, odzwier- nie, nie pokazuje jakby
cztery, trzy, dwa, jeden.
Nie odzwierciedla, nie wiedziałem.
Ona musiała mieć same, pio- same piątki i szóstki.
Wow.
No. Pi- Piątkę to ci zbijali po lasce, kurwa.
tego, e,
To jest jedyną piątkę, jaką dostałeś, kurwa. High five.